Dalej, przyspiesz. Z ataku. Strona. Mówię, puść, kurwa! Szeroko! No do gry! Mati! Nie daj! O! Bierz, bierz! Koniec. No i koniec. No pany, chodź.
I mamy trzecią serię rzutów karnych. Prosimy trenerów, kapitanów o wytypowanie trzech zawodników, którzy będą wykonywać rzuty karne. I 1-0 dla Sparty.
Arek! Arek! Nie bokiem! No jak ty chodzisz do piłki? Nie bokiem!
Do piłki podchodzi zawodnik numer 19 Nikodem Kudliński. Lepszy ponownie bramka Sparty.
Chodź! 20 lat. Co to było?
Zawodnik numer 17 Adrian Wiśniewski. 2-0. Dziękujemy. Pierwsze miejsce Sparta Brodnica, drugie miejsce Jeziora. Najlepszego strzelca i najlepszego bramkarza. Najlepszym strzelcem okazał się Patryk Nowak z Zamku. 5 bramek. Na pamiątkę Patryk. Większego następnym razem dostał. Natomiast najlepszym bramkarzem również okazał się zawodnik z Zamku Tomek Krezymo. Najmniej bramek w turnieju.
Brawo, Tomek.
I teraz poproszę panią dyrektor o wręczenie pucharów. Trzecie miejsce i kapitan Zamku Kurzętnik. Zapraszamy. Drugie miejsce kapitan Jezioraka. Zapraszamy. I pierwsze miejsce sąsiedzi z Zamiedzy Sparta Brodnica.
I teraz oddaję jeszcze głos panu wójtowi i pani dyrektor. Ale panowie, jeszcze chwileczkę.
Waszego zaangażowania w tym turnieju. No, ja kibicowałem wszystkim drużynom. Najbardziej podobało mi się spokój i opanowanie jednak Zamku Kurzętnik. Oni bardzo spokojnie grali. Jestem pod wrażeniem. No, rzuty karne mają to do siebie, że ktoś jednak wygrywa, może niekoniecznie całkiem za najlepsze wyniki. Kochani, wszystkim Wam gratulujemy, cieszymy się, że dotrwaliście z nami do końca. Myślę, że spotkamy się niebawem na kolejnych rozgrywkach, na kolejnym turnieju. Trochę nerwowo było, jak grał OKS Olsztyn, już dzisiaj nie ma chłopaków, pojechali już do domu, ale wszyscy zachowaliśmy się bardzo sportowo i wszystkim Wam gratuluję jeszcze raz i dziękujemy za przybycie. Przy okazji chcę podziękować Pani Dyrektor i całemu zespołowi szkół za zorganizowanie tego turnieju. To dzięki Waszemu zaangażowaniu, dzięki Waszej takiej postawie prospołecznej dzisiaj Kamil jest z nami, dzisiaj wspieramy go. Kamil też Wam chciał wszystkim podziękować za to, że jesteście, że dla niego dzisiaj gracie. Myślę, że dzięki właśnie Wam, tutaj Waszej obecności jego marzenia mogą się spełniać. On za chwilę stanie na te nogi i my wszyscy w to wierzymy. My wszyscy w to wierzymy i Kamilu życzymy Ci, żeby to się stało jak najszybciej. Kamil już jutro wyjeżdża do Krakowa, już jutro będą go tam znowu męczyć i przymierzać mu te protezy, aby faktycznie mógł stanąć. Dlatego też jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękujemy, że właśnie ten wolny dzień, tą niedzielę chcecie poświęcić dla Kamila. Dziękuję pięknie.
Ja również chciałabym podziękować. Mało kto wie, ja już prawie tego nie pamiętam, ale kiedyś grałam w piłkę nożną, bardzo dawno temu. Naprawdę bardzo podobała mi się wasza postawa, to jak pan wójt powiedział, że w niedzielę chcecie tutaj spędzić czas w szczytnej sprawie. Chciałabym serdecznie podziękować panią wicedyrektor, jedna już wyjechała, druga dotarła, ale przede wszystkim moim panom WF-istom, panu Janowi Potomskiemu, Leszkowi Podlińskiemu i panu Marcinowi Goniszewskiemu. To oni głównie zajęli się organizacją tej całej imprezy, także głębokie ukłony, podziękowania dla was wszystkich, którzy walczyliście i Kamil, wszystkiego dobrego w drodze do Krakowa i żebyś z nami też niedługo zagrał. Dziękuję bardzo serdecznie.
Pan powiedz coś od siebie.
Chciałam pogratulować drużynie zwycięskiej i chciałbym podziękować zespołu szkół w Kurzętniku za pomoc i za pomoc, wspomożenie mnie. Bardzo chciałbym podziękować wszystkim i gratulacje dla Sparta Brodnica.